To nie jest mecz o wszystko, bo nawet w przypadku porażki ta porażka drogi do 1/8 finału z matematycznego punktu widzenia nam nie zamknie. No ale jednak zgubić punkty z Arabią Saudyjską to po pierwsze będzie wstyd, a po drugie bardzo skomplikuje nam plany Polaków dotyczące tego mundialu i dotyczące tego planu minimum, czyli wyjścia z grupy. Dziś o 14, czyli za niecałe 60 minut, Polacy grają z Arabią Saudyjską swój drugi mecz na mundialu w Katarze. I o tym spotkaniu będziemy rozmawiać. Trener Marcin Broniczewski, witamy ślicznie, Paweł Kieszek.
Witam.
Dzień dobry.
Panowie, to tak na rozgrzewkę, a może nawet najważniejsze to jest dzisiaj pytanie, bo mamy już skład, w jakim biało-czerwoni zmierzą się z Arabią Saudyjską. Spójrzmy sobie, rzućmy okiem, jak to będzie wyglądało. To jest takie nasze rozrysowanie teoretyczne, bo nazwiska się zgadzają, tylko trenerzy. No właśnie, jakie tu może być ustawienie w tym spotkaniu, a właściwie jak się może zmieniać ustawienie w tym spotkaniu, bo to można rozrysować różnie.
Myślę, że tych kombinacji, wariacji, bym powiedział, może być kilka. Zresztą trener też o tym mówił wielokrotnie, że jest przygotowany na kilka możliwości, aby zmieniać ustawienie w czasie meczu. Ta elastyczność dzisiaj jest niezwykle popularna na wysokim poziomie, a o tym tutaj mówimy, bo Mistrzostwa Świata to wysoki poziom. Trzymajmy się na ten moment tego, aczkolwiek myślę, że Arek Milik może pełnić rolę takiego zawodnika, którego określa się mianem 9,5, czyli on może więcej schodzić w drugą linię, może absorbować obrońców, może być zawodnikiem bardziej mobilnym.
Mhm.
To odciąży Roberta w tych momentach, kiedy będzie mógł mieć piłkę i tą piłką coś dobrego dla zespołu zrobić.
Paweł, czy ciebie zaskakują jakieś zmiany w tym spotkaniu? Trzech zawodników wymienionych. Jest Bielik, nie ma Szymańskiego, jest Frankowski, nie ma Kamińskiego, no jest Milik, nie ma Zalewskiego.
Spodziewaliśmy się na pewno tych zmian. Są trzy zmiany. Myślę, że wielkich zaskoczeń nie ma. Ciekawi właśnie tylko, jak to będzie ustawione tak naprawdę na boisku, bo tutaj na grafice wygląda w ten sposób. Na boisku może wyglądać tak, że będzie 4-3-3 też z Milikiem po lewej stronie, z Frankowskim po prawej. Gdzieś Zieliński ustawiony za Lewandowskim. No zobaczymy.
No tak, Zieliński to też jest człowiek, który w środku pola zwykle operuje i kilka fajnych piłek zwykle do Lewandowskiego w tych ważnych meczach posyła. Na to też trener liczy. Czy to jest też taki sygnał, myślicie, psychologiczny od trenera Michniewicza, że i też do kibiców może taki ukłon tych dwóch nominalnych napastników wystawionych, czy to podejrzewam, że i tak wyglądał w ten sposób plan przed meczem, że z Meksykiem trzeba trochę zagrać bardziej asekuracyjnie, Arabia to jest ten rywal, z którym musimy zdobyć 3 punkty No a Argentynę pewnie trener już Czesław Michniewicz też ma przygotowany od dawien dawna plan.
Myślę, że to personalne ustawienie, czyli dobór zawodników może o tym świadczyć, że jednak będziemy grali ofensywnie, natomiast zadania, które zawodnicy dostaną i cała strategia na mecz, to już zupełnie inna strona medalu i myślę, że to sam sztab i zawodnicy o tym wiedzą doskonale. My będziemy mądrzejsi bezpośrednio po meczu, natomiast sam mecz też dyktuje na przyszłość to, jakie będą ustawienia, jakie będą wariacje wykorzystywane, bo dynamika gry dzisiaj jest bardzo duża. Sytuacje zmieniają się bardzo szybko, możemy szybko zdobyć bramkę i możemy przejść pomimo takiego personalnego zestawu, przejść znowu do niskiej obrony i czekać na błąd rywala i odwrotnie może być w drugą stronę. Jeśli nie daj Boże stracimy szybko bramkę, ze sposobu gry, który mieliśmy zaplanowany z głębokiej obrony, będziemy musieli permanentnie być w ataku pozycyjnym. Także te scenariusze są dozwolone chyba dzisiaj wszystkie i wynik będzie determinował na pewno mnóstwo tych zdarzeń, które będą się działy na boisku.
Panowie, jedna rzecz, nad którą sam się zastanawiałem, tak wiedząc, że trener dokona jakichś zmian i spodziewając się, że jeżeli na dwójkę tych nominalnych napastników, to pewnie z Arabią Saudyjską, miałem wrażenie, że być może tym drugim to będzie jednak Kamil Świderski. Zresztą możecie posłuchać tej wypowiedzi. Był też niedawno u nas Sebastian Chabiniak, komentator Eleven Sports i on tak nawet bardzo pięknie o Świderskim się wypowiedział jako tym człowieku, który dla Lewandowskiego byłby bardzo ważny.
Ja bym postawił na Karola Świderskiego, bo widać jakąś taką chemię, nić porozumienia między Świderskim a Lewandowskim na boisku. Widać, że to jest człowiek, który wokół Roberta Lewandowskiego potrafi świetnie pracować. Przy oczywiście odpowiednich proporcjach jest takim trochę Thomasem Müllerem reprezentacji Polski Karol Świderski. Nawet jeżeli chodzi o sposób poruszania się, to nie jest to człowiek znakomicie skoordynowany ruchowo. Oczywiście to pół żartem, pół serio i pewnie spuszczeniem oczka do samego Karola Świderskiego. I mam wrażenie, że nawet słuchając wywiadów z Karolem Świderskim, to to jest taki piłkarz, któremu Czesław Michniewicz powiedziałby: dostajesz godzinę i masz ją na maksa wykorzystać. Masz z siebie dać absolutnie wszystko i ten Świderski wejdzie i rzeczywiście wypruje sobie żyły na boisku. Robert Lewandowski osamotniony. Nie przypominam sobie meczu reprezentacji Polski, w której sam Robert Lewandowski grający w ataku podczas jakiejś dużej imprezy, żeby grało mu się lekko.
A Świderski kilka tych ważnych goli dla naszej kadry zdobył. Ja nie mówię tylko o tym wyjazdowym meczu z Albanią, ale także choćby jego wkład w spotkania z Walią, które były dla nas kluczowe, by w grupie Ligi Narodów się utrzymać. To też dla was zastanawiające, czy jednak Milik, doświadczenie, wielki klub?
Może trener widział na treningach, jak się zachowują obaj zawodnicy, postawił na tego może w lepszej dyspozycji, my tego nie wiemy. Jeśli chcemy spojrzeć na te mecze poprzednie reprezentacji, no to rzeczywiście Świderski potrafił walczyć dla Lewandowskiego, poświęcał się. Czasem jest tak, że jest ten jeden zawodnik, dla którego wszyscy inni muszą biegać. I może Świderski taką rolę przyjmuje, zgadza się z taką rolą i dlatego tak walczy.
Ja tutaj w 100% z tą opinią eksperta naszego i Pawła się zgadzam, bo rzeczywiście tak jest, że Robert osamotniony nie jest tak efektywny, tak skuteczny. Natomiast to środowisko, które wokół niego bardzo ciężko pracuje, nie tylko w tym obszarze ofensywnym, ale też defensywnym, gdzie można zakładać pressing, bo Świder jest absolutnie zawodnikiem, który takie wyzwania podejmuje, no odciążają Roberta z wielu tych zadań i możemy go wykorzystać, czy drużyna może go wykorzystać w tych kluczowych momentach, gdzieś właśnie w polu karnym i tak dalej. Także to zestawienie wydaje się takie rozsądne, ale to, co Paweł powiedział, to sztab decyduje, bo wie doskonale, w jakiej kto jest dyspozycji, na kogo w danym momencie postawić. Może tu tym determinantem jest też to, że Arek ma po prostu więcej doświadczenia, tak? Bo ma doświadczenie w dużych imprezach i może z tego to wynika. My tego nie wiemy, my możemy tylko dzisiaj spekulować, droczyć się tutaj <laughs> własnymi opiniami, przekonywać, a rzeczywistość to za chwilę nam pokaże.
To może zapytamy, jak na tych treningach się Milik spisywał. Nie wiem, czy taką wiedzę będzie miał Dominik Wardzichowski, ale na właściwie pod Education City Stadium się przenosimy. Witaj, Dominiku, powiedz, czy ty jesteś trochę zaskoczony tym składem i czy właśnie ten Świderski rzeczywiście jest blisko tego pierwszego składu, czy to jest po prostu pierwszy do zmiany, czyli jak trzeba będzie gonić wynik, ewentualnie zmieniać, no właśnie kogoś, to być może Świderski zmieni Milika, albo po prostu dojdzie.
Dzień dobry, witajcie z upalnej Dohy. Naprawdę dzisiaj ta temperatura jest piekielna. Ja byłem przed chwilą na stadionie i tam jest lekkie ochłodzenie. A odpowiadając na twoje pytanie, to z Karolem Świderskim jest jeden problem, że on bardzo, bardzo długo nie grał w klubie i na tych treningach prezentował się dość przeciętnie. Przegrał rywalizację. Pewnie gdyby on był w tym rytmie meczowym, gdyby grał w klubie, to on dziś byłby tym pierwszym wyborem do partnerowania Robertowi Lewandowskiemu w składzie reprezentacji Polski na mundialu, ale nie grał bardzo długo, jego zespół nie zakwalifikował się do play-offów, zakończył tą pierwszą część sezonu zdecydowanie wcześniej. No i dziś w wyjściowym składzie widzimy Arkadiusza Milika, bo to, że drugi napastnik był potrzebny Robertowi Lewandowskiemu, no to widzieliśmy w spotkaniu z Meksykiem, więc ta decyzja selekcjonera Czesława Michniewicza wydaje się optymalna na to spotkanie z Arabią Saudyjską.
Czy to będzie biało-czerwony mecz? Mówię o kibicach i trybunach, czy bardziej zielonych barw będzie więcej?
To ja może pokażę, może będzie widać tutaj. Zdecydowanie więcej będzie zielonych barw. Już nie mówię o tym, że krzesełka są zielone wewnątrz tego stadionu, ale dookoła stadionu, znaczy zielony, może zielony, ale biały, bo część Saudyjczyków, ale też tutaj Katarczyków przychodzi w tych tradycyjnych strojach, więc będzie kolor biały, będzie kolor czarny i będzie kolor zielony. Są fani z Polski, ja spotkałem fanów reprezentacji Polski, oni bardzo wierzą w naszą reprezentację, no ale Saudyjczyków jest większość i teraz tutaj widzimy where is Messi, where is Lewandowski. Saudyjczycy trochę kpią z Argentyńczyka, Co chwilę pojawia się tutaj pytanie, where is Messi? I mówią, że następny będzie Robert Lewandowski. Zobaczymy, czy uda im się wyłączyć kapitana reprezentacji Polski z gry, no ale trochę tutaj kpią sobie z no absolutnie dwóch najlepszych piłkarzy świata, tak możemy powiedzieć. No oni są tak podbudowani tym zwycięstwem z reprezentacją Argentyny, że dzisiaj są pewni swego, chcą zdobyć 3 punkty. Choć nie wszyscy tak mówili. Niektórzy mówili, że jednak boją się Roberta Lewandowskiego, boją się, że będzie podrażniony po tym rzucie karnym. Spotkałem też jednego kibica, który powiedział, dajcie Lewandowskiemu karnego, to będzie dla nas najlepsza możliwa opcja, bo jak nie strzeli drugiego, to Polska się załamie, Robert Lewandowski się załamie. Oczywiście to byłby najczarniejszy scenariusz dla naszej kadry. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Robert Lewandowski dziś strzeli swojego pierwszego gola na Mistrzostwach Świata i udowodni, że jest no absolutnie czołowym napastnikiem świata, najlepszym na świecie.
A to możemy posłuchać tego kibica, którego gdzieś tam dopadłeś pod stadionem. Zobaczmy, jak optymistycznie podchodzą do tego meczu właśnie Arabowie.
Salim Al-Dosari, he will score 3 today. Lewandowski, we cannot find it. There is no Lewandowski.
A no właśnie, a no właśnie, żaden tam Lewandowski, nie ma żadnego Lewandowskiego, powiedział uradowany kibic i szedł na stadion po swoje. Dominiku, ja tak oczywiście przekornie cię zapytałem, czy będzie zielono, bo przecież nie jest daleko z Arabii Saudyjskiej do Kataru. Na poprzednim meczu 50-60 tysięcy kibiców udało się, aby dopingować i oglądać zwycięstwo nad Argentyną. Najważniejsza rzecz, bo my tamto spotkanie graliśmy w trochę późniejszej porze. Na stadionie co prawda nieklimatyzowanym, ale te warunki były takie, nazwijmy to, przyjazne życiowo, <laughs> lepsze, przyjazne piłce. Dzisiaj ponad 30 stopni, jak sobie patrzyłem na pogodę. Jak to wygląda od twojej strony i od strony klimatyzacji na obiekcie, którą, o pewnie co też zaraz zobaczymy, ty doskonale zbadałeś.
No właśnie ja powiem odwrotnie. Dużo gorsze moim zdaniem warunki były na tym stadionie 974, na tym nieklimatyzowanym, chociaż graliśmy później. Tam był zaduch. Zaduch był na trybunach, a one są wyżej, tam jeszcze jakikolwiek wiatr dochodzi. Na murawie naprawdę były bardzo ciężkie warunki, była zaducha. Tutaj, kiedy stoję przed stadionem, jest piekielne słońce. Stanąłem w cieniu, bo w słońcu się nie da po prostu wytrzymać, jest tak gorąco, 32 stopnie w cieniu, naprawdę to jeden z najgorętszych dni, od kiedy tutaj jesteśmy w Katarze, ale w środku na stadionie jest naprawdę chłodno. Dziennikarze siedzą w kurtkach i to, co Czesław Michniewicz mówił przed wylotem do Kataru, trochę prześmiewczo, że dla rezerwowych szykują kurtki, bo te nawiewy klimatyzacji są nie tylko od góry, pod dachem stadionu, ale też wokół murawy, więc no warunki do gry powinny być optymalne. Naprawdę w środku, wewnątrz stadionu jest okej, naprawdę i wydaje mi się, że te warunki będą optymalne. Zresztą nie szukajmy tu żadnych wymówek, ten mecz trzeba wygrać, trzeba wywalczyć i pokonać Arabię Saudyjską i czekać na to, co się stanie w spotkaniu Argentyna-Meksyk, no a później co już my pokażemy z Argentyną, no to No to mam nadzieję, że będzie dobrze w obu tych meczach i będziemy wszyscy świętować po tym dość pesymistycznym starcie mundialu.
Dominik Wardzichowski z Sport Education City Stadium. Dzięki serdeczne, Dominiku.
Dziękuję.
Ale ja, zgodnie z obietnicą, tematem klimatyzacji na stadionie, bo to przyznacie panowie, że jakby nieczęsto się zdarza <laughs> dyskutować o klimatyzacji na obiekcie piłkarskim, to może wejdźmy sobie tam do tych dysz, które to powietrze niemalże wyprowadzają, bo Dominik Wardzichowski to zrobił.
Pewnie zastanawiacie się, co robię przy takiej czarnej dziurze i to z kapturem na głowie. Otóż tak wygląda katarska klimatyzacja na stadionach. Pierwszy raz w historii Mistrzostw Świata w piłce nożnej pojawiają się klimatyzowane stadiony i musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to jeden z większych koszmarów dla dziennikarzy, ale też dla kibiców, bo kiedy stoi się przy takim nawiewie, to jest piekielnie zimno, mimo że na zewnątrz, poza stadionem jest ponad 30 stopni Celsjusza. Chodźcie, pokażę wam, jak działa ta klimatyzacja i opowiem trochę, ile to kosztuje. Cztery nawiewy w jednym miejscu, każdy o potężnej średnicy, ale zajrzyjmy do środka, jak to tu wygląda. Tutaj prowadzą te rury, są kratki z nawiewem, a wszystko połączone jest tutaj tymi kablami i idzie dachem stadionu. Nawiewy są oczywiście regulowane, można je ustawić tak, żeby wiały w kierunku boiska albo w kierunku dachu. Zobaczymy, czy to działa. O, działa, ale tak opornie. O, teraz trochę lepiej. Można je całkiem przechylić na drugą stronę. Mam nadzieję, że nikt mnie za to nie okrzyczy. No ale działa. Dobra, jak ktoś nie chce, można sobie zasłonić, ale nie całkowicie, bo kiedy zasłania się z jednej strony, to otwiera się z drugiej. Co za konstrukcja. Stadionowa klimatyzacja umieszczona jest nie tylko pod dachem stadionu, ale również dookoła murawy, także piłkarze również muszą mierzyć się z nawiewem i z różnicami temperaturowymi. Katar to jeden z najbogatszych krajów świata, więc rachunkami przejmować się nie musi, no ale godzina ochładzania stadionu, godzina takiego nawiewu to nawet $1 000 000. Godzina. Można złapać się za głowę, no ale kto bogatemu zabroni? Katar podczas tych mistrzostw chce udowodnić, że jest potęgą, a te nawiewy mają być tego najlepszym przykładem.
Tak kończy się to przesiadywanie pod nawiewami i klimatyzacją. Nie przez przypadek kraj Mistrzostw Świata 2022 nazywa się tak, jak się nazywa.
No tak, kierunek Katar można powiedzieć, już wiemy dlaczego, <laughs> dzięki klimatyzacji ten Katar będzie. Panowie, zostawiając już te sprawy techniczne dotyczące klimatyzacji, choć być może to okaże się ważne, bo taki klimat i to, co dzieje się na stadionie, może bez tych klimatyzatorów, ale tak jak trener mówił, Czesław Michniewicz zwraca uwagę na to, że przecież te klimatyzatory to nie jest tak jak w pomieszczeniu zamkniętym, że tutaj mamy równiutko wszędzie tą samą temperaturę, prawda?
Dokładnie, trener o tym wspominał. <clears throat> Ja pamiętam przed wylotem o tym bardzo mocno mówił, że to chłodne powietrze jest w bocznych sektorach boiska, na środku jednak ten chłód nie dochodzi, także jak to w środku, dokładnie, jak to w środku tam będzie mega gorąco, ale to jest z drugiej strony takie charakterystyczne dla dyscypliny, że większość meczu odbywa się w środku boiska, tam jest temperatura, tam jest walka i tak dalej.
Frankowski będzie zawiany.
Ale jedną rzecz, nie wiem, czy Paweł się zgodzi, ja uważam, że to jest niesprawiedliwe, że tego studia naszego nie ma tam. Ja bym chciał ten chłód na plecach poczuć, żeby było fajnie, sympatycznie. No.
Za 4 lata planujemy w Meksyku, Kanadzie i Stanach Zjednoczonych. Trzeba chwilę poczekać. Panowie, jeszcze jedna rzecz dotycząca, można powiedzieć gorącej, ale właściwie bardziej gorącej atmosfery, bo jak popatrzymy sobie na sytuację w naszej grupie, to wiemy, że Arabowie tam od 4 dni są, no niełagodnie, ale mocno uśmiechnięci, bo oni prowadzą po tej niespodziewanym zwycięstwie z Argentyną. Podchwyciły to bardzo arabskie media, no i też kibice. Arab News napisał po pierwszym meczu: Don't cry for me Argentina, nie płacz po mnie Argentyno, a teraz donosi, że ta atmosfera jest tak znakomita, że po prostu zespół chce więcej. W podobnym tonie zresztą wypowiadają się inne media, a kibice to już w ogóle tam pływają. Oni tutaj już kombinują, jak tu wyjść z pierwszego miejsca w grupie i na kogo potem trafią. Trochę się zapędzili, myślisz, Paweł, w tej radości Arabowie?
No, odpowiedź będzie po meczu z Polakami, tak?
Mhm.
Oni mogą sobie zapewnić awans do następnej fazy.
Już tym meczem.
Dokładnie. I co? Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Moim zdaniem taki mecz jak wygrana z Argentyną 2-1 na 10 spotkań nie powtórzyłby się.
Mhm.
Argentyna, wiedząc co się stało, nie pozwoliłaby na to moim zdaniem. Stało się jedno spotkanie na 10, Arabia wygrywa, więcej to moim zdaniem by się nie powtórzyło.
Czyli ty trochę jesteś takiego zdania jak Kamil Glik, proszę państwa, który no, w podobnych słowach ocenił drużynę rywala. Grała obroną bardzo, może sobie nawet zaraz to zobaczymy, grała obroną bardzo wysoko, ale też bardzo ryzykowała, na to zwrócił uwagę Glik.
Niczego im nie ujmując, trzy nieuznane gole w jednej połowie nie zdarzają się często. Te spalone były milimetrowe. Może to wygląda efektownie, ale jest bardzo niebezpieczne. Według mnie na takich, no, jeżeli chodzi o takie mecze, to właśnie 9 razy wygrałaby Argentyna, a jeden raz powinęłaby im się noga. To jest ważne, co on mówi, jeżeli będzie grała Arabia, rzeczywiście podobnie jak z Argentyną.
No pewnie, każdy sposób gry jest obarczony jakimś ryzykiem. Każdy. I niska obrona ma swoje wady, i wysoka obrona ma swoje wady. I rzeczywiście wysoka obrona, wadą największą jest to, że jest bardzo dużo przestrzeni za plecami obrońców. W związku z czym jeżeli jakikolwiek pressing, próba zakładania pressingu wysokiego nie powiedzie się i ktoś taki pressing, powiem po trenersku, zbije, to bardzo dużo jest wolnej przestrzeni za plecami obrońców i można ją absolutnie wykorzystać. Także myślę, że Gliku jakby w tym obszarze się wypowiada, bo to jest ryzykowne, absolutnie. Jeśli my będziemy potrafili z tego zrobić korzyść, gdyby Arabia Saudyjska zagrała w ten sam sposób, no to będziemy mieli sukces, jeśli nam się to powiedzie.
Myślisz, że Arabowie może po prostu oddadzą nam piłkę i powiedzą, <laughs> niech oni się tam teraz męczą.
Właśnie to też jest pytanie, jak Arabowie wyjdą na ten mecz. Czy oni tym sukcesem swoim będą niesieni i będą chcieli nas tu zmiażdżyć, czy jednak inteligentny trener, jakiego mają, może obmyśleć inny plan, może właśnie oddać piłkę Polsce i martwcie się wy. Więc sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało.
Trener Hervé Renard, no to jest taki człowiek, który, nie wiem, czy tam widzieliście te jego przemowy w przerwie meczu z Argentyną, jak niezwykle zmobilizował swoją drużynę. Powiedział, co wy przyszliście tutaj zdjęcie z Messim sobie robisz, chcesz sobie zrobić zdjęcie z Messim, no idź do tego pressingu, naskocz do niego, i to pokazał tam niemal. Tłumacz jeszcze wzmacniał jakby ten jego przekaz na język arabski, bo on mówił raz po francusku, potem po angielsku.
Ja zwróciłem uwagę na to, że tam nie wiem, jakie Paweł będzie miał wnioski <clears throat> z tego speechu trenera. On mówił niezwykle prosto, aczkolwiek ekspresyjnie, z podniesionym głosem. Tam nie było żadnej wielkiej filozofii, strategii, jakie przestrzenie atakować i tak dalej. Tam tylko odnosił się do ducha walki tak naprawdę. Dajcie coś z siebie więcej. Cały wasz kraj będzie wam kibicował, będzie się modlił i tak dalej za was. Dajcie im szansę na to. Bardzo proste słowa, ale te proste właśnie chyba trafiają bardzo mocno do wnętrza, do głowy człowieka i jest w stanie w bardzo szybki, prosty sposób przenieść to na boisko.
Mówił, że 60 tysięcy ludzi na trybunach, że jesteście blisko, nawet użył takich słów, jakby ich też trochę doceniając i tak, nie wiem, podpuszczając może, jesteście blisko. To jest 1-0, oni zaraz tu mogą stracić gola. Też głos tam mu się podniósł kilka razy do góry. Ty, Paweł, wolisz jak trener właśnie tak spokojnie w przerwie gdzieś, gdzie trzeba, no, zareagować. Tłumaczy, panowie, tu lewą, tu się cofniemy, tu się przesuwaj. Czy właśnie raczej tak trochę na, nie wiem, a la trener Wójcik, no.
Są piłkarze i piłkarze. No i ja lubię, jak trener wytłumaczy. Jeżeli coś nie idzie, to powiedzieć dokładnie, chłopaki, no tu nie idzie, to trzeba poprawić, tu trzeba zmienić, to musi być tak, tego nie możemy powtórzyć na przykład Czasem trzeba krzyknąć, trzeba, ale wolę, jak wytłumaczy, gdzie są błędy, a co dobrze robimy i co trzeba kontynuować.
Ale ja tylko do tego, o czym Paweł mówi, bo to jest bardzo ciekawy wątek, jak trener powinien reagować w szatni. Mnie się wydaje, że trenerzy z tego najwyższego poziomu tą umiejętność posiadają i wiedzą, w którym momencie jak zareagować. Posiadają te zdolności, te, o których Paweł mówi, czyli merytoryczną wartość potrafią przekazać w szatni, bo wiedzą, że to jest ten moment na przekazanie tej wartości.
Mhm.
Ale jeśli wiedzą, że mają skorzystać z odnoszenia się do ducha walki, do wartości takich, powiedzmy, o których odnosił się trener Arabii Saudyjskiej, no to z tego korzystają. Dla mnie cała zabawa polega na tym, że trener musi posiadać wszystkie zdolności i wiedzieć, kiedy z których korzystać.
A trener z tych krzyczących czy tłumaczących?
Kurde, ja nie miałem zbyt wielu okazji, żeby osobiście pozarządzać w szatni, bo miałem tylko incydenty. Natomiast staram się uczyć i rozwijać w tym obszarze, żeby potrafić skorzystać i z tego, i z tego, bo mnóstwo jako asystent miałem momentów, kiedy widziałem, jak trenerzy reagują, jakie korzyści to przynosi.
No właśnie.
Każdy z tych sposobów. I wydaje mi się, że umiejętność połączenia tych rzeczy może być w przyszłości bardzo skuteczna.
Panowie, na koniec krótka zabawa, bo to już czas nas mocno goni. Ja tylko powiem, że 3 razy w historii graliśmy z Arabią Saudyjską, 3 razy wygrywaliśmy 1-0, 2-1 i znowu 2-1. A co wy na to, jak będzie dziś, Paweł?
No niech będzie to 2-1.
Czyli 2-1, dobry wynik. Ja to sobie zapisuję, nic nam nie umknie, potem sobie do tego wrócimy.
Ja 1-0, ale zwycięstwo absolutnie.
I 1-0 też zapisuję przy trenerze. Panowie, to tyle, ale oczywiście spotykamy się zaraz po meczu. To już jest informacja dla naszych widzów. Wtedy to koło godziny 16, dosłownie chwilę po zakończeniu tego spotkania. Zwykle mecze 103 minuty trwają na tym mundialu. Spotkamy się tu ponownie i sobie, mam nadzieję, o tym pięknym, przekonywującym zwycięstwie Polaków poopowiadamy. Oby tak było. Do zobaczenia.